Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie brzmi, czy zostać w tej pracy, czy odejść? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedna, siódemka kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Rycerz monet. Wynik, odpowiedź, rada. Król buław. Sedno, siódemka kielichów. Człowiek stoi przed wieloma wyborami, lecz każdy wybór pociąga za sobą dalekosiężne konsekwencje. Człowiek może być zaślepiony wieloma możliwościami i przez to może być niezdecydowany. I również może obawiać się odrzucenia innych dla siebie perspektyw. Możliwości mogą kusić, ale pociągają za sobą rozterkę. Tutaj jest pokazana odwaga czy propozycja, która powinna opierać się wyłącznie na faktach. Co wychodzi naprzeciw? Rycerz monet. Rycerz monet na tej pozycji pokazuje taką krótkowzroczność, nieodpowiedzialność. Człowiek może czuć nudę, rutynę, może czuć niezadowolenie z tej pracy. Ale lepiej mieć małe, ale stałe lub żyć w niepewności. Czy te duże człowiek utrzyma jak najdłużej. Wynik, odpowiedź, rada, król buław. To jest dobry czas na założenie firmy. Ale nie należy to robić pochopnie, nagle. Warto jest poczekać, obserwować, słuchać, co w danej dziedzinie inni robią. Karta Król Buław pokazuje, że człowiek osiągnie sukces, ale dzięki swojej pracy. Należy pokazać siebie, pokazać, jakie mamy uzdolnienia, w czym jesteśmy dobrzy. Pomocna będzie nasza intuicja. Lub warto jest poradzić się zaufanej osobie. Kiedy będziemy gotowi na zmianę, to wtedy dużo zrealizujemy, nawet bardzo dużo. Stanie na naszej drodze osoba, która może nas zainspirować, pobudzić do działania. Może stanąć na naszej drodze ten król buław. On może doradzić. I takiej osoby Wam życzę. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Dziękuję. Życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie.